Będziemy rzucać gniotka.
Cześć!
Cześć.
Cześć!
Będziemy rzucać.
Dzisiaj będziemy zrzucać gniotkę ze schodów
Ej, pokaż moją twarz. Pokaż.
z moim kolegą Kamilem.
Tak.
No zaczynamy!
Znacie chyba mnie, bo na odcinkach byłem z Nikodemem, co nie?
Wiesz co, bo ja te odcinków chyba nie są przesłane, wydaje mi się, dosłownie.
Dobra, rzucamy tego gniotka.
No właśnie. To jest gniotek z piaskiem, ale potem zrzucamy tam, stamtąd, dobra.
I pastą. Dobra.
Ale zrzucimy wszystkie gniotki.
Dobra, ej, zatrzymane.
Dobra,
Zatrzymamy. Dobra, poczekaj.
ale czekaj, ja proponuję zrzucić wszystkie gniotki.
Jest, daj. Poczekaj. A czekaj, ja tak zrobię cięcie i zrobię to.
Dobra, ja proponuję wszystkie gniotki wypróbować, jak one
Ej, nie, jeszcze raz to zrobię. Daj, ej, ale to jest z wody.
Tutaj są kilka, tu jest slime, tutaj będzie plastelina i tutaj jest woda.
Ale jak... Ej, ale to jest niebezpieczne.
Woda. Nie, bezpieczne, bezpieczne.
No to dawaj.
To dawaj.
Zrób. Ja boję się.
Na początku próbujemy z wodą.
No ty zrób. Oj, no rozwali się.
Okej, widzowie. Okej, widzowie, i tutaj Kamil tam jest na dole.
Dobra.
To ty tam filmuj, uwaga. <laughs> Nic się nie stało.
Ja.
No normalnie.
Dobra, gdzie to jest?
No tutaj. <laughs> No nic się nie dzieje, tylko...
Tu jest. Ej, a mogę teraz innym?
Wiesz co? Ja wrzucę teraz tym, dobra.
A ja ten. Dobra.
Ja proponuję stąd rzucić. Ja teraz takim zamachem.
Dobra. Dobra, cięcie takie.
Ej, ja teraz robię zamachem, Kamil.
O, co jest?
Nic tam się nie stało.
A z czym to było?
No tak mocno.
Z czym to było?
Ej, gdzie to jest?
Z wodą. To było z wodą.
Tak, tak. I teraz może to z tym zamachem.
No. Ej, ja mogę spróbować?
No masz. Spróbuj.
Rzucimy w światło.
No właśnie. Uwaga, próbuj.
Nie! O, ej, poczekaj.
O, Kamil, ja próbuję tym. A!
Zostawię tutaj.
No.
Zostawię. Ej.
No.
Koniec, no.
Próbujemy to.
Możesz na chwilkę postawić mój też nagrywać?
Wiesz co, czekaj.
Czekaj, zostaw to no i nagrywaj, okej?
No i tylko to pokażę ci na z tym.
Dobra, zobaczymy.
Dobra, tutaj Kamil, że jak widzicie.
No, nie.
Co?
Poczekaj. Dobra.
Dobra, Kamil, widzisz. Och, nie udało się zaświecić światła.
No ja.
Jest!
No i teraz mi dosyć.
To próbujemy wyłączyć. Próbujemy wyłączyć.
Poczekaj. To jest.
No!
Hej widzowie.
No właśnie.
Ej, udało się.
Jest! No udało się.
I teraz z wodą to chyba niebezpiecznie.
Tak! I teraz... Nie, z wodą też możemy.
Zobaczymy. Ej, potrzymać tobie?
Ej, jeszcze z tego... Co?
Ej, poczekaj, mam tobie.
Dobra.
Ej, nie to.
To poczekaj, dobra.
Czekaj.
Ja, ale czekaj, nie pokazuj mi twarzy.
Dobra.
Nie, to ja już...
Dobra, koniec. O, dobra.
Czekaj. Dobra, zrobimy.
A mogę tobie pokazywać, tak?
Na twoim kanale tak. Czekaj, czekaj.
Uuu, ale słabo. Co jest?
Jest!
I wodą zrobiło się.
No! I teraz próbujemy wyłączyć.
A teraz może. Ale
To drugie podejście się uda na pewno.
O, poczekaj, poczekaj, jeszcze raz.
No właśnie tak było ten.
Jeszcze raz, okej?
Dobra. Ej, no udało się, to.
No dawaj, drugie pojęcie. Ej, zrobiłem zrobiłem pobliżenie.
Ej, udało się. Tak? No to fajnie. Właśnie takie to jest taki zoom.
No i można na jasno.
Dobra, a i spróbujemy teraz rzucić gniotkę.
Patrzcie, tutaj można na jasno.
Wiem, a spróbujemy teraz, Kamil, zrobić tak, żeby zrzucić te ze slime'em.
Dobra.
Bo tu jeszcze mamy
Dawaj. Ej, mogę ja?
gniotkę slime'ową.
Mogę ja zrzucić? Który to jest ten?
Czekaj, to jest slime'owa. Tu jest w środku slime.
Ale nie
I zrzucimy ją, patrz, stąd, tutaj, tutaj, no.
To?
Tu ja to zawsze zrzucałem jakieś różne rzeczy. I próbujemy jeszcze później. Juuu!
Ej, nic nie stało się.
Nic właśnie.
Ej, a teraz próbujemy, żeby wynosić tym slime'em.
Wyłączyć, to właśnie.
No tak.
Czekaj, gdzie ta gniotka jest?
Dawaj.
A tu jest, dobra. Ej, wiesz co? Mam fajny pomysł. Zrzucić kulkę.
Nie, dobra, dobra, dobra.
Kulkę.
Rzucaj, rzucaj.
Kulkę, tylko uważaj, bo ona jest mega skacząca.
Tutaj są te. Dobra.
Czekaj, to ja...
Poczekaj, poczekaj.
Dobra, to ty... Ej, a idź tam pod grzejnik. Tam pod grzejnik tak na wprost.
Dobrze.
O właśnie, o, i tak do góry tak, żeby było widać schody, dobra? Jo! Ej, patrzcie, jak to skaka!
O! Ej, mogę spróbować?
Ej, no możesz!
Ej!
Tak mocno!
Czekaj.
Dobra, ale ja to...
Ja robię cięcie, okej? Na chwilkę.
Rób cięcie, ale...
Dobra, spróbujemy na górę.
Czekaj, dobra. <clears throat> Dobra, próbujemy.
Idziemy. Ty możesz sobie nagrywać.
Dobra.
A ja?
No to jedziemy.
No jedziemy.
Jedziemy. Lecimy z tematem. To czekaj, to teraz... Ja teraz...
Lecimy z tematem, dobra.
Dobra, teraz... Nie, czekaj. Zrzuć stamtąd. Juuu! Ej, ale idź tam, bo ja chcę to sam zobaczyć.
Dobra, teraz ty?
Nie, tylko teraz ty idziesz, patrz.
Dobra, ja.
Teraz ty, czekaj. Kamil, ale teraz ty zrzucasz.
Ja jestem widzowie.
Patrz.
Gdzie?
Ty zrzucasz teraz.
Skąd?
Patrz. Patrz, ja ci pokażę.
Mam tutaj kuleczkę.
Teraz ja po tej stronie kameruję, a ty zrzucasz stamtąd, gdzie ja przedtem.
Okej, dobra.
Dobra. Ja to wszystko pokażę oczywiście. No i zrzucamy kulkę. 3, 2, 1.
Tutaj jest Nikodem. Pomachaj.
Tak. 3, 2, 1. Juuu. Ej, widziałeś to?
Ja? Nie.
No, ja też widziałam.
Ej, idź.
Widzieliście, to kulka nam przyszła.
No to fajne.
No fajnie!
Ej, poszedł na schody.
Mega!
No i już wróciło.
Ej, no! Ej, a wiesz co bym zrobił?
Co?
Ja bym proponował...
Ej, powiem coś.
Mam taki fajny pomysł.
Ej, powiem coś, okej?
Co?
Widzą. Ej, widzowie, nie śmiejcie się z Nikodema, że jest taki malutki.
No właśnie.
Tylko miał bardzo, jak był mały, no to miał bardzo dużo chorób. No i tak wyszło, że tak wygląda, co nie?
Tak. No i patrz, ten.
Tak?
No bo ja miałem pewnie dietę.
O, tutaj idę!
Dobra, to ty idź tam. Ja zrzucam w ten sposób, że kopnę tę piłkę, dobra?
<laughs> Ale to jest...
No kopnę ją! Aaaa! Jak to widziałeś to?
Na twojej nogi!
Nie!
O,
Kaha! Ej, to teraz ja...
ej, tam twój brat był.
To teraz ty zrzucasz.
Twój brat tam był.
Tak, to teraz ty...
A co tam robił twój brat? Co tam robił twój brat? Dlaczego tam spał?
A, bo kiedyś wymiotował i tak się czuję źle, a oni jadą do Bydgoszczy teraz.
Tutaj?
I zrzucasz tak, że ty kopiesz, ale kopnij tę piłkę tak jak ja. Ja to już teraz kamerę...
O tak? O, ale przesunę.
No, tak, ale zobaczysz, dobra.
Ja?
I kopnij. No, 3, 2, 1.
Kurde.
No!
Kurde. Ej, co?
Ej, gdzie co tam się stało?
I co? Gdzie idzie? Gdzie idzie twoja?
Przyszła pod schody. To czekaj, to teraz kopniesz tak mocno, dobra?
Dobra.
To tak mocniej i z daleka.
Mocno?
Ja ci pokażę skąd, okej?
Dobra.
Dobra, stąd, patrz.
Dobra. No idę kopnąć.
Stąd i czekaj, jeszcze nie.
Oj, szybciej.
3, 2, 1. Ej, patrz, ona tu idzie!
Ej, no do ciebie idzie.
Ej, no ta kulka przychodzi.
Ciebie idzie.
Dobra.
To są moje łapki.
Ej, i teraz zrobię coś takiego, patrz. Patrzcie, widzowie. Teraz ja zrobię coś takiego, tylko uważaj, bo ja kopnę to tam.
No dobra.
Okej? Patrzcie, ja skaczę. Ej, żeby tylko poleciała to
Dawaj, dawaj, na schody.
Dawaj!
Dawaj.
Nie, zatrzyma.
O. Oj, idzie, idzie, idzie.
No idzie!
Dobra. Dobra, nie zatrzymaj. Nie!
A, ale ona będzie na ten.
Ej, robimy tak. Ej, robimy tak, żeby nie zatrzymało się.
Dobra. Ej, ale rzuć to nas jakby do góry ją.
No dobra. Nie zatrzymuj.
Nie!
Idzie do kuchni.
Nie!
Do kuchni idzie.
No, tylko że tak się dzieje, że... Ej, Kamila, chodź z tą piłką jeszcze na chwilę tu, bo coś chciałem ci pokazać.
No.
No to chodź z nią. No chcę ci coś pokazać fajnego. Ej, no.
Co jest?
Ale co się dzieje? A!
A umie pani zrobić cupcake'i?
Cupcake'i?
Cupcake'i.
Cupcake'i?
No.
Czekaj, czekaj.
No, mama mi robi. Widzicie piłkę? Trzeba zrobić, no, zrobić ciasto, no i włożyć do tego,
Ej, patrz, bo ja tutaj robię.
no i zrobić, no.
Ej, bo ja tu robię, Kamil.
No i zrobi się taki, można zemnikiem.
Ej, Kamil, no chodź, patrz. Patrz, patrz. Się piłkę będziemy... Ej, i patrz.
No, ale nie trzeba, nie trzeba jest.
Ej, patrz, patrz. Ej, no patrz. Nie no, ten.
Chodź.
Ale Kamil, ale patrz na to.
Chodź! Nikodem!
A! Ej, bo mi piłka tu wpadła.
No chodź!
Ale czekaj.
No chodź!
Ale czekaj. No dobra.
Tylko, no, ale ej, zrób cięcie, okej?
I czekaj, i teraz... Ale czekaj, wrzucamy piłkę.
Ej, ale cięcie zrób, okej?
Dobra, no już skończyłem cięcie. To chodź na górę.
Dał radę, Mateusz.
Dobra, i teraz... Wiesz co, bym chciał właśnie pojeździć jakimś autem, coś pokazać widzom jednak.
Ej, ale nie mieliśmy rzucać?
No właśnie w sumie. To tymi gniotkami. A wszystkie
Dobra, ej, przesuń się, Nikodem.
Dobra, wrzucaj. No wrzucaj.
Idzie Kamil Stoch.
3, 2.
Na miasto do korzystać.
No!
Ej, wesło!
No!
Aż wesło tutaj.
Ej, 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 widzowie, patrzcie!
Nie wiem, czy to tutaj.
Widzowie, patrzcie, mam coś
Idziemy do rodziców. Patrzcie się, jak ładnie. I Pan Jezus.
Ta! I teraz ja wam coś pokażę.
Samuel. Idziemy do Sawy. Dawaj. O nie, tutaj już niebezpiecznie jest.
A! No właśnie wiem.
Można rampę.
To chodź tu walimy piłką.
O nie, skończyło się mi już. Odcinek.
Ups, mi...
To i skończ.
Tobie się...
To pa!
Pa!